Dobra.
Dobra.
Drugie skrzypce, wiolonczele. Zaczynają.
Dwa, tak, dajmy tak.
Trąbki mamy, tak?
Mamy. To ją trzeba będzie wbić. Na wszystkich najlepiej, tak.
Uwaga, trąbki wchodzą. Teraz.
W kółku jesteśmy, delikatnie szerzej. I uwaga.
Trąbki.
Trąbki dobrze mamy.
I smyczki.
Smyczki mamy. Mamy tak, jak mamy, nie trzymamy.
I trąbki. Smyczki.
Dwójeczka delikatnie w lewo się spanoramuj.
Trąbki.
Delikatnie w lewo, jak możesz, dwójka.
Smyczki.
Ile do wokalu?
Jeszcze chwila, trąbki. Gitara basowa tam dochodzi i smyczki.
Nie mam.
Teraz już trąbek nie mamy. I wokal będzie zaraz.
8 na prawy. 8 na prawy.
Jedziemy wokal z gitarą basową.
I wokal. 7. I pokaż ją dalej, na lewym, ciach. Może, ale w tempo, w muzykę. Teraz, tyk.
Trąbki będą za chwilę.
No się to zrobili. I uwaga, to teraz. Czekaj. No kurwa, teraz. I na lewy dajesz.
Trąbki.
A no, panowie, no umawiamy się na wszystkie, no.
Smyczki. Trąbki. Waltornie trąbki.
Dajesz 7 na lewy. I zostaw tak.
Waltornie trąbki. I waltornie trąbki dalej. I skrzypce.
Co teraz będzie? Skrzypce.
I waltornie skrzypce.
3 ustaw waltornie. Waltornie.
Cały czas waltornie grają, cały czas grają.
4 na prawy. Troszkę szerzej, panowie, troszkę szerzej mamy ringi.
Cały czas waltornie grają.
Daj 3 na lewy. Jedyneczko, daj mi to centralnie, to ten talerz. Jedynka centralnie talerz.
I teraz perkusja.
Daj 1 na lewy.
Będą oboje klarnety, pierwsze skrzypce.
7 na lewy.